Witajcie ludzie, tu z tej strony Michcio345 i gramy w Gothica 1. Na początku powiem, dlaczego nie nagrywam Ironstorma. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, ale nie powinniście. Otóż jest to spowodowane tym, że Ironstorm jest mało popularną grą. Na pewno nie mniej popularniejszą od Gothica 1, i to nawet znacznie. No i planuję na razie nie robić filmików związanych z Ironstormem przez najbliższe, powiedzmy, 2 miesiące. I zajmę się bardziej poważną grą, taką jaką jest Gothic 1. No, to tyle, jeśli miałem co powiedzieć, jeśli chodzi o początkowe przedstawienie. No, teraz fabuła. No, fabuły chyba nie będę musiał opowiadać wam, bo jest bardzo znana. Na pewno większość fanów Gothica 1 ją zna. Więc nie będę tu się bardzo rozbudowywał. Powiem tylko, że jesteśmy człowiekiem, który jest więźniem w kolonii górniczej Khorinis. No, to tyle. Powiem teraz o ustawieniach. No, sprawdzimy, jakie mamy ustawienia gry. No, tutaj wszystko już sprawdzałem wcześniej. Mam ustawione. Grafiki też. No, modele tutaj mam na pół, więc powiedzmy, że to jest tak, o. Obraz. Obraz musiałem trochę zwiększyć rozdzielczość, bo nie chciało mi nagrywać po prostu. Jak nagrywałem, to nie chciało mi w ogóle iść do przodu, tylko stało mi w jednym miejscu. Normalnie jakbym wkleił zdjęcie i zaczął to nagrywać przez cały filmik. No to postanowiłem zwiększyć trochę rozdzielczość i działa. Okej. Sprawdzimy teraz jeszcze klawiaturę. No tu powinno wszystko być ok, bo sprawdzałem. No dobra, jedziemy, nowa gra. Tu o ten człowiek to jest Roba drugi z mieczem i z tronem. Tutaj będę pokazywał filmików niestety, bo nie chcę mi nagrywać. Okej, przejdźmy teraz do gry.
Nazywam się Diego.
Jest to Diego,
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
nasz kolega, który będzie nam pomagał przez całą rozgrywkę.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
Będziemy mogli się u niego nauczyć wiele różnych rzeczy. Między innymi siłę i zręczność, łuk, chyba.
Na razie to. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie.
No i to wszystko.
Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa.
No, trafiliśmy do Górniczej Doliny, jak widzicie.
To jak będzie?
Możemy tutaj wybierać opcję, jaką chcę powiedzieć. A więc najpierw zaczniemy od tej.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć.
A w jakim sensie?
A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać.
Seksualnie, czy chodzi o bicie?
W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
O, propozycja.
Propozycję?
Widzę, że coś się zaczyna ciekawe robić.
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona.
Ach, mam swojego goryla, widzę.
Każdy, kto tu trafia, ma W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć.
No właśnie, są trzy obozy. Obóz sekty, nowy obóz i stary obóz.
Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
I on pochodzi właśnie z starego obozu. No, widzicie. Zobaczymy jeszcze to.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
No i on tutaj nam opowie, że to jest kolonia.
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla królów.
No i zobaczymy, co opowie. O właśnie.
Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
No, stary obóz jest największy i najstarszy. No dobra. Zobaczymy, jak się dostaniemy do starego obozu.
Jak dostanę się do starego obozu?
Bo nie mamy GPS-u niestety.
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
O i oczywiście wrzód, pamiętaj, bo gdzie zwierzęta też i wrzód. Nie zapominaj o tym. No. No, chyba to tyle. Nie będę tutaj za bardzo gadał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Pierwszy rozdział, witamy w kolonii. Lol. No dawaj, no. No tutaj zobaczymy, co tu mamy. Pochodnie, tak. I powinniśmy jeszcze mieć... Czekajcie, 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 czekajcie. Bryłkę rudy i piwko. Tak jest. Mamy. No to zaraz się udamy do starego obozu. To będzie nasz pierwszy cel. Oczywiście chyba w pierwszym odcinku nie zdążę niestety do niego dojść, ale w drugim to już na pewno. Gwarantuję wam to. Idziemy sobie, idziemy. Nic tutaj nie ma, jest pusto. A nie, jest jakiś dwóch kolesi, który... Jeden stoi w plecami, teraz się wrócił. Drugi stoi barkiem do mnie. O, chrząszcz. Zabijemy go, żeby dostać trochę expa. Jeden. A, jeszcze mięso od niego wezmę, bo przyda się później na questa. No. Lol, jak to się bierze? Ej. No bez jaj, ty, ja nie pamiętam, jak już się bierze. A nie, już pamiętam. Klawiszami, okej. No. Dawaj z tego. Jak to się robi? Z Chucka Norrisa, z półobrotu. No nie umrze, nie? Najlepsze jest to, że walę 5 metrów nad nim, a umiera. To mnie dobija. Tak, jagódki. Zbieramy jagódki, strzały. Szkielety. Nie, ja go nie zbieram, jest fe. No i mamy pierwszą skrzynkę w tej grze. No, czemu nie możesz? A, muszę w jeszcze. Piwko, żywiec, stare monety, strzały, pochodnia, wytrychy. Wszystko, co może być lepszego.
I zaraz powinna być nasza pierwsza broń w grze. Oto kill off. Najlepsza broń, która po prostu zabiera przeciwnikowi aż 7 obrażeń. No, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było. Tam na górze będziemy mieli pierwszego przeciwnika. No widzicie, wszystko jest nowe, pierwsze. Ale zaraz, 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 zaraz. Wezmę sobie nową broń, ty. Nie będę tutaj się bawił. Z kilofem. Jeszcze bryłkę rudy wezmę. Chodź tu, cwaniaku, nie grzeb se w dupie, chodź tu. Tak, warczyć to możesz też i na listonosza. Gryź, gryź. Gryź ziemię. No, teraz to możesz pojeść ziemię. Szkielet. A, no tutaj mam jeszcze jednego surprise'a na górze. Pewnie większość ludzi go omija, bo nie wie, że tu jest. Ale nie to oczywiście, tylko tam na górze. Potworki. Czyli exp. No. Jedź, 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 tak. A. No i powiem jeszcze jedno, tu była jakaś stara kopalnia. Tego co usłyszałem od niektórych ludzi w kolonii. Ale niestety zawaliła się i po prostu przenieśli się do innego zakątka doliny. I nazwali ją starą kopalnią. No. Jak tu się wchodzi? Żal. Oj, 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 długo nie grałem w tego Gothica. Lol. A może innym sposobem się wejdzie? Lol. A już dobra, wiem jak się skacze. Mam, mam, mam. Ole lak. Ojej, jeja, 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 jeja. Wchodź. Wchodź. O Boże, o Jezu. O Jezu. No, uciekłem od tych lagów chyba. Czy nie uciekłem? LOL. Czekajcie, panowie, bo... Żeby nawet Gothic 1 mi lagował. Noż to jest nieosiągalne. O nie. O tak. O tak. Chodź tu. Tak. Ścierwojad leży i gryzie ziemię. Jak tamten kretoszczur. No o tu, to już, co już mówiłem, to jest pewien surprise, bo pewnie większość ludzi nie wie, gdzie to jest.
Oż, 2 na 1 to banda na łysego, jak to było? 2 na 1 to banda na łysego, o. Tak. Wziąłem? Wziąłem. No, tu mamy bryłkę rudy i kubek. Tu nie będzie na pewno potrzebny, no ale już wezmę go. Dla wspomagania. O, goblin. Czemu goblin ma pałkę? Nie ogarniam tego. Każdy goblin ma miecz taki jak ja, a ten akurat ma pałkę. No, dziwne. No ale dobra, lepiej dla nas. Chodź tu. Tak, cwaniaku, tak, mam cię, mam cię. No i dedłeś. Nie miałeś zbyt większych szans, ale trudno. No i jeszcze ten ścierwojad i kończymy. Okej, jeszcze zbiorę od niego mięsko. Tak jest. No dobra ludzie, tak wyglądał mój pierwszy odcinek Gothica 1. Niedługo będą kolejne, a więc ludzie, trzymajcie się. Elo, na razie.